Witaj na kanale Kwantowa Przemiana. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który dotyka najgłębszych zakamarków naszego istnienia. Jung nazywał to jaźnią, centrum duszy, ukrytą prawdą, która nieustannie próbuje się z nami skontaktować. Ale nie bój się, to nie będzie wykład o terminach psychologicznych. To będzie opowieść o tobie, o twoim życiu, o znakach, które od zawsze ci towarzyszą, choć może jeszcze nie nauczyłeś się ich czytać. A zatem zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Ile razy miałeś wrażenie, że coś większego prowadzi cię przez życie? Że wybór, którego dokonałeś w ostatniej chwili, okazał się przełomowy? Że przypadkowe spotkanie otworzyło przed tobą nowe drzwi? To nie są zbiegi okoliczności. Jung mówiłby, że to echo jaźni, tej wewnętrznej, wiecznej obecności, która prowadzi cię drogą, choć czasem wydaje się, że błądzisz w ciemności. Jaźń nie jest czymś, co możesz dotknąć czy zmierzyć. To bardziej jak głos zza zasłony, delikatny szept, który pojawia się w snach, intuicjach czy nagłych olśnieniach. Czasem to poczucie déjà vu, czasem niepokój, który nie pozwala ci podjąć decyzji wbrew samemu sobie. Każdy z nas nosi w sobie to tajemnicze centrum, ale nie każdy odważa się je zauważyć. Wyobraź sobie, że całe twoje życie to labirynt. Ty jesteś wędrowcem szukającym wyjścia, a jaźń to punkt w samym środku. Źródło światła, które próbuje wskazać ci drogę. Nie daje ci mapy, nie podaje rozwiązań wprost. Zamiast tego rzuca przed tobą tropy. Spotykasz ludzi, którzy odbijają twoje wnętrze. Doświadczasz wydarzeń, które są jak testy, jak lekcje. To życie jako dialog między tobą a tym, co większe niż ty. Czy nigdy nie miałeś snu, który wydawał się zbyt prawdziwy, by go zignorować? Snu, który nosiłeś w sobie tygodniami, czując, że zawiera w sobie przesłanie. To właśnie tam najczęściej mówi jaźń. Jung odkrył, że sny nie są tylko przypadkowym zlepkiem obrazów, lecz językiem duszy. To, co twoja świadomość wypiera, co spychasz na bok w codziennym biegu, wraca nocą, w symbolach, obrazach czy archetypach.
To zaproszenie do rozmowy. Ale jaźń nie działa tylko w nocy. Ona obecna jest w synchronicznościach. W tych chwilach, gdy wszechświat zdaje się zsynchronizowany z twoim życiem. Gdy myślisz o kimś i nagle ten ktoś do ciebie dzwoni. Kiedy od dawna nosisz w sobie pytanie i trafiasz na książkę, film czy słowa, które niosą odpowiedź. Kiedy wydarzenia układają się jakby w mistyczną układankę. To nie magia rodem z baśni, a dialog między tobą a jaźnią, twoim głębokim centrum. Czasami jednak nie chcemy słuchać. Wolimy kontrolować, planować czy uciekać w znane. Wtedy jaźń nie przestaje działać, ale jej głos staje się coraz bardziej natarczywy. Wypadki, kryzysy, rozpady relacji. Często to właśnie te momenty, gdy życie woła cię do przebudzenia. Gdy to, co sztucznie budowane, musi się rozpaść, abyś mógł odkryć prawdę o sobie. Może właśnie teraz, kiedy słuchasz tego odcinka, czujesz, że twoje życie stoi na rozdrożu, że stara droga przestała działać, a nowa jeszcze nie jest widoczna. To znak, że jaźń zaprasza cię do wnętrza. Do tego, aby spojrzeć nie na to, co zewnętrzne, lecz na to, co od dawna czeka w tobie. Bo prawda jest taka, jaźń nie jest czymś odległym. To nie jakaś tajemnica zarezerwowana dla mistyków czy wielkich psychologów. To jest twoje serce, twoja dusza, twoja nieodkryta pełnia. Każdy moment twojego życia, radość, cierpienie, miłość czy strata jest drogą, którą to centrum wyznacza. I wszystko, co cię spotyka, ma sens, jeśli tylko nauczysz się słuchać. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym, jak jaźń przejawia się w codziennym życiu. Bo to, co najważniejsze, rzadko ma postać wielkich objawień. Najczęściej przychodzi w drobiazgach, które łatwo zignorować czy przeoczyć. Pomyśl o ludziach, których spotykasz na swojej drodze. Czy nigdy nie zdarzyło ci się, że ktoś zupełnie obcy, przypadkowy, powiedział jedno zdanie, które brzmiało jak odpowiedź na pytanie, z którym zmagałeś się od miesięcy? Albo że osoba, którą poznałeś przez przypadek, nagle otworzyła przed tobą nowy rozdział życia, pracę, przyjaźń, a czasem nawet miłość. To nie są tylko losowe spotkania. To momenty, w których jaźń przemawia przez innych ludzi.
Relacje są jednym z najważniejszych luster, w których możemy zobaczyć własną duszę. Jung często podkreślał, że to, co podziwiasz w drugim człowieku, istnieje także w tobie. I odwrotnie, to, co cię drażni, to, co odrzucasz, to również fragment ciebie, którego jeszcze nie przyjąłeś. Jaźń posługuje się innymi jak przewodnikami. Nie po to, żeby cię ranić, ale żebyś mógł odkryć własne wnętrze. Wyobraź sobie, że każdy człowiek, którego spotykasz, niesie kawałek układanki, której centrum znajduje się w tobie. Jedna osoba pokazuje ci, czym jest odwaga, inna obnaża twój lęk, jeszcze inna przypomina ci o radości, którą dawno w sobie zagubiłeś. Razem tworzą lustro, w którym powoli zaczynasz rozpoznawać własne oblicze. Ale jaźń to nie tylko relacje, to także intuicje, które prowadzą cię subtelniej niż logika. Czy pamiętasz tę chwilę, kiedy wszystko krzyczało: to nierozsądne, a jednak wewnętrzny głos mówił: idź tam. I kiedy mu zaufałeś, okazywało się, że to była najlepsza decyzja w twoim życiu. Jaźń nie mówi językiem rozumu, mówi językiem uczuć, symboli, nagłych impulsów. To dlatego tak często czujemy, że coś powinniśmy zrobić, choć nie potrafimy tego uzasadnić. Czasem ten głos pojawia się w momentach przełomowych. Na przykład, gdy stoisz przed wyborem zostać w pracy, która daje ci bezpieczeństwo, ale wysysa twoją energię, czy pójść w nieznane, gdzie czai się ryzyko, ale także wolność. Rozum często wybiera to, co przewidywalne. Jaźń to, co pozwala ci się rozwijać. To dlatego czujesz w sercu niepokój, gdy zostajesz w sytuacjach, które już dawno przestały być twoje. Twoja dusza wie, że przyszedł czas, aby pójść dalej. Nie zawsze jednak jaźń przemawia łagodnie. Czasami, gdy ignorujesz jej znaki, życie zaczyna walić cię po głowie mocniej. Nagle pojawiają się kryzysy, rozstanie, utrata pracy, a może choroba. I to nie są kary, to przebudzenia. To życie, które mówi: nie możesz już dłużej spać. Musisz wreszcie zobaczyć, kim naprawdę jesteś. Bo paradoks polega na tym, że najtrudniejsze momenty często okazują się największymi bramami do siebie samego. Pomyśl o chwilach, gdy wszystko się rozpadało, gdy wydawało ci się, że świat się kończy.
A potem, po czasie, widziałeś, że to właśnie ten koniec był początkiem czegoś nowego. Że tam, gdzie upadłeś, czekała droga, której wcześniej byś nie zauważył. To jaźń prowadziła cię w stronę czegoś głębszego, nawet jeśli wtedy tego nie rozumiałeś. Można powiedzieć, że jaźń jest jak niewidzialny reżyser twojego życia. Ty grasz rolę, czasem improwizujesz, czasem się gubisz, ale scenariusz zawsze ma ukryty sens. I nawet jeśli teraz siedzisz w trudnym momencie, to właśnie on może być kluczem. Bo jaźń nie chce, żebyś żył w połowie. Ona chce, żebyś doświadczył pełni. Pełni, która czasem rodzi się w chaosie, w cierpieniu i w nagłej zmianie kierunku. Dlatego najważniejsze pytanie brzmi, czy umiesz zaufać? Nie sobie w sensie ego, które wszystko chce kontrolować, ale temu większemu ja, które wie, dokąd zmierzasz, nawet gdy ty sam tego nie widzisz. Jak więc zaprosić jaźń do codziennego życia? Jak sprawić, by ten subtelny głos nie gubił się w hałasie obowiązków, stresu i ciągłego pędu? Pierwszym krokiem jest uważność. Brzmi prosto, ale w praktyce oznacza coś więcej niż tylko medytowanie przez kilka minut dziennie. Chodzi o gotowość słuchania, nie tylko własnych myśli, ale także ciała, emocji i intuicji. Twoje ciało często wie szybciej niż umysł, co jest dla ciebie dobre. Kiedy serce przyspiesza na myśl o pewnym wyborze, a uspokaja się przy innym, to wskazówka. Jaźń nie mówi głośno, ale twoje wnętrze zawsze daje ci sygnały. Drugim krokiem jest otwarcie się na sny. Jung uważał, że właśnie w snach jaźń odsłania przed nami symbole, które prowadzą nas ku całości. Nie trzeba od razu być ekspertem w interpretacji. Wystarczy zacząć je zapisywać. Czasami symbol, który powraca w snach, staje się niczym drogowskaz. Pojawiają się obrazy, które początkowo wydają się chaotyczne, ale z czasem układają się w opowieść o tobie samym. Sny są jak listy od twojej duszy.
Trzecim krokiem jest twórczość. Nie chodzi o to, by od razu malować obrazy czy pisać powieści. Twórczość to każdy akt, w którym pozwalasz wypłynąć temu, co w tobie żywe. Może to być taniec, rysowanie, pisanie dziennika, a nawet zwykła rozmowa, w której jesteś całkowicie szczery. W tych chwilach jaźń ma szansę wyjść na powierzchnię, bo nie jest już tłumiona przez logikę czy kontrolę. Czwartym sposobem jest symboliczne podejście do życia. Jung powtarzał, że świat nie jest tylko realny, ale jest także symboliczny. Każde wydarzenie, które cię porusza, niesie znaczenie. Spotykasz kogoś po latach w najmniej oczekiwanym momencie. To sygnał. Strata, która nagle cię dotyka, to również zaproszenie, by poszukać głębszego sensu. Jeśli potraktujesz życie jak sen, w którym każda postać i wydarzenie jest znakiem, nagle odkrywasz, że wszystko cię prowadzi. I wreszcie piąty krok. Odwaga. Bo otworzyć się na jaźń oznacza zgodzić się na zmianę. A zmiana zawsze niesie ryzyko. Twoje ego lubi to, co znane, powtarzalne i bezpieczne. Ale dusza nie przyszła tu, by się chować. Przyszła, by żyć pełnią. A to oznacza, że czasem trzeba zaryzykować. Podążyć za impulsem, który wydaje się irracjonalny, ale jest pełen życia. Zmienić pracę, wejść w nową relację, przeprowadzić się czy zacząć coś od zera. To właśnie w takich decyzjach najczęściej odzywa się jaźń. Zastanów się, czy w twoim życiu nie ma teraz miejsca, w którym czujesz wewnętrzne tak, choć rozum mówi, że to szaleństwo? Czy nie ma decyzji, która wraca w twojej głowie i sercu, mimo że próbujesz ją odsunąć? Może to właśnie tam czeka cię spotkanie z twoją jaźnią. Bo w praktyce praca z jaźnią polega na tym, by częściej ufać temu głębszemu głosowi niż zewnętrznym oczekiwaniom. By nie bać się zejść z utartej ścieżki, jeśli czujesz, że prowadzi donikąd. I by patrzeć na życie jak na podróż, w której każdy znak, każda osoba i każdy kryzys ma swoje miejsce w większej całości.
Życie w zgodzie z jaźnią to nie bajka o wiecznym szczęściu, w której wszystkie problemy nagle znikają. To raczej droga, na której problemy przestają być przeszkodą, a stają się nauczycielami. Gdy działasz z poziomu ego, każda trudność wydaje się atakiem, czymś, co trzeba jak najszybciej pokonać lub odsunąć. Ale gdy prowadzi cię jaźń, zaczynasz widzieć, że każdy kryzys jest etapem twojej podróży, bramą do głębszego poznania siebie. Wyobraź sobie, że twoje życie to rzeka. Ego chce budować tamy, kontrolować nurt, kierować wodę w określonym kierunku. Jaźń z kolei mówi: zaufaj rzece, ona wie, dokąd płynie. Czasami nurt jest spokojny, czasami gwałtowny, a czasami wpada w nieznane wody. Ale zawsze prowadzi cię tam, gdzie powinieneś być. I taka perspektywa zmienia wszystko, bo nagle przestajesz żyć w wiecznym lęku, że coś pójdzie nie tak. Zaczynasz rozumieć, że tak i nie tak to tylko kategorie twojego umysłu. W głębszej rzeczywistości każda sytuacja jest potrzebnym krokiem. W relacjach jaźń objawia się jako autentyczność. Ego chce się podobać, dostosowywać, grać rolę. Jaźń zaprasza do tego, byś był sobą, nawet jeśli oznacza to, że ktoś cię odrzuci. Ale paradoks polega na tym, że kiedy jesteś naprawdę sobą, zaczynasz przyciągać ludzi, którzy rezonują z twoją prawdą. Relacje stają się głębsze, bardziej prawdziwe. Nie musisz już udawać, nie musisz gubić się w cudzych oczekiwaniach. W pracy czy pasji jaźń jest tym, co prowadzi cię do poczucia sensu. Możesz robić coś, co daje pieniądze i stabilność, ale jeśli twoje wnętrze jest puste, zawsze będziesz czuł niedosyt. Kiedy jednak idziesz za głosem jaźni, nawet trudności w realizacji pasji stają się źródłem energii, bo czujesz, że robisz to, co jest naprawdę twoje. Największym darem życia w zgodzie z jaźnią jest wewnętrzny spokój. To nie jest spokój braku wyzwań. To spokój, który mówi: cokolwiek się wydarzy, to też jest częścią mojej drogi. To spokój, który nie wymaga wiecznego kontrolowania, planowania i zamartwiania się. To spokój, który pozwala ci żyć tu i teraz, naprawdę obecny i naprawdę żywy.
Można by powiedzieć, że jaźń to twoja najgłębsza tożsamość. To nie rola, nie imię, nie zawód i nie historia, którą opowiadasz o sobie. To źródło, które zawsze było w tobie, zanim nauczyłeś się słów, zanim przyswoiłeś oczekiwania świata. To głos, który prowadzi cię od zawsze, tylko czasem był zagłuszony przez hałas życia. Dlatego największym aktem odwagi, jaki możesz podjąć, jest zgoda na to, by twoje życie było kierowane przez coś większego niż twoje ego. To oznacza zaufać, że jesteś częścią większej całości. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz wszystkiego kontrolować. Wystarczy, że pozostaniesz wierny temu, co w tobie autentyczne i że będziesz gotów słuchać głębszego głosu, który mówi do ciebie w chwilach ciszy, w snach, w intuicjach i w symbolach codzienności. Wtedy twoje życie przestaje być przypadkową serią zdarzeń, a staje się ścieżką, twoją własną opowieścią. A ty odkrywasz, że ta opowieść nigdy nie była pisana przez przypadek. Podsumowując, jaźń to nie abstrakcja z książek psychologicznych. To twoja najgłębsza natura, twoja wewnętrzna mądrość, twoje połączenie z czymś większym. Żyjąc z tego miejsca, zaczynasz doświadczać prawdziwej pełni. Nie dlatego, że życie staje się łatwe, ale dlatego, że wreszcie staje się twoje. Jeśli ten odcinek poruszył cię w jakiś sposób, zostaw proszę komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami. Czy czujesz czasem, że prowadzi cię coś większego? Zachęcam również do polubienia tego materiału i zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie i do usłyszenia następnym razem.